Witam Was serdecznie, startujemy. Poprawić się trzeba tutaj, usadowić. Dzisiaj będzie tak, jestem obstawiony, słuchajcie, materiałami. Wszystko jest tutaj koło mnie. Jest mineralna do przepicia, jest czarna franca do popicia, do, mm, bardziej nawet do, do aromatycznego powąchania. Mam lekturę tutaj, mam lekturę o sztuce z tej mojej, z tej mojej pięknej, starej, nowej książki. Mam cytaty z tej książki. Mam Wam do pokazania coś, co nie mówiłem, z czego czytam, ale już dzisiaj Wam pokażę. Z tego czytałem. Mam cytat z książki pana Tomasza Kwaśniewskiego. Jeszcze tutaj znalazłbym pewnie coś innego. Problem jest taki, jak to wszystko powiązać, żeby w miarę się to kleiło, żeby ulepić z tego strawny kawałek, który jesteście w stanie przełknąć, albo przynajmniej wytrzymać do, do końca tego nagrania. Mam tło. Z tym tłem żegnam się dzisiaj. Nie, że żegnam się, wiecie, <laughs> żegnam, tylko rozstaję się dzisiaj, ono idzie w świat, on to już jest nie moje. Bardzo delikatnie spróbuję to zdjąć. Mam nadzieję, że tutaj nie zrobię jakiejś awarii. Także tło będzie, o, to już jest skończone. Dzisiaj już nie byłem w stanie nic, nic tutaj domalować i zaraz Wam tutaj, chociaż ono jest tak inne, nie wiem, czy nie lepiej na razie jeszcze postawić to. Nie, to będzie, słuchajcie, jeszcze pożegnalne będzie to tło. Tak, tutaj decyzja taka zapadła. Dobrze, z tym tłem jeszcze, jeszcze dzisiaj podziałamy. Teraz tak. Tutaj mam bardzo mocno słońce, mi operuje, czy ja będę miał lepiej? Może Wam nie będzie przeszkadzać, tak, bo tutaj mi kwiatki zarosłem tutaj z jednej strony i jest troszkę ciemno z tej strony, z której Wam będę czytał. Zacznę od takiego wstępu. Często borykamy się z takimi problemami własnymi, gdzie sami nie mamy jakby do siebie przekonania, uznania, akceptacji, samoakce- o, samoakceptacji tego, co robimy, tego, jak myślimy, tego, w którą stronę idziemy, czy nasze wybory życiowe są wyborami dobrymi. I chcę jeszcze się odnieść w tym wszystkim do sprawy związanej z przypadkiem. Jak ten przypadek funkcjonuje na różnych płaszczyznach. Ja sobie wybrałem przykład, który Wam tutaj przeczytam. Mam tutaj otwarty w internecie sprawę związaną z przypadkiem, z przypadkiem, który zafunkcjonował w sztuce. Zafunkcjonował w sztuce, dlatego te, to moje tło jest tak tutaj dzisiaj istotne. No to dobra, Piwowarczyk, łącz to teraz, zszywaj to wszystko. Maszynę do szycia mam tam dalej, już Wam tutaj kiedyś stawiałem. Ta maszyna by się jeszcze przydała jako eksponat dzisiejszy.
Jako próbę zszycia tych wszystkich elementów razem. I, i, i zastanawiałem się, jak to, od czego zacząć wam tutaj to połączenie tych zszywań i, i nie doszedłem do konsensusu. W związku z powyższym nastąpi tutaj artystyczna improwizacja. Zaczniemy od tego, co jest tutaj najbliżej położone. Przez przypadek. Przypadek położył najbliżej. Czytam z książki pana doktora Jana Kwaśniewskiego, strona dwieście sześćdziesiąt dziewięć dla szczęśliwych posiadaczy. Klinika hematologiczna Instytutu Medycyny Wewnętrznej Akademii Medycznej. Kierownik profesor doktor Julian Aleksandrowicz. Kraków, ulica Kopernika siedemnaście, telefon dwieście sześćdziesiąt trzy trzynaście. Takie były wówczas telefony. dwudziestego ósmego dwunastego tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci rok. Szanowny panie kolego, pisze pan Julian Aleksandrowicz, z wielkim zainteresowaniem przeczytałem przesłany mi tekst. Obraliście drogę słuszną. Chętnie koledze pomogę w zakresie, który określimy po naszej rozmowie. Proponuję wasz przyjazd do Krakowa w dniu trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku w godzinach przedpołudniowych. W razie niemożności proszę o telefoniczne porozumienie. Telefon kliniczny dwieście sześćdziesiąt trzy trzynaście, a domowy pięćset pięćdziesiąt dwa trzynaście. Z koleżeńskim pozdrowieniem. Profesor doktor Julian Aleksandrowicz. Z koleżeńskim pozdrowieniem. To były czasy, gdzie zdarzało się, gdzie jeden drugiemu bezinteresownie pomógł. To była osoba, profesor Aleksandrowicz, która bezinteresownie, widząc zaangażowanie, widząc to, co pan doktor przygotował, z czym przyjechał, co przedstawił, bezinteresownie chciał pomóc i pomógł, mimo iż był Żydem. Mimo iż był Żydem. Komuś się to może nie podobać, ale tak było. A równocześnie był krakowianinem i równocześnie był Polakiem. I też się to wielu może nie podobać. Mnie się to akurat podoba. To był wspaniały człowiek. I teraz tak, tu jest ten zwrot, bo to, to jest to, co wiedziałem, że to muszę wam tutaj przeczytać. Obraliście drogę słuszną.
Pan doktor wiedział, że obrał drogę słuszną i wiedział, że musi to swoje odkrycie przekazać dalej, przekazać to do nas, tutaj do wszystkich was, którzy to tego teraz słuchacie, mojego nagrania i jeszcze do innych. Próbował różnych ścieżek, różnych dróg przekazania tej informacji w świat dalej. Wiedział, że musi o tym poinformować, przekazać to osobom, które zarządzają ówczesną nauką, ówczesnym, ówczesną medycyną. I trafił do pana profesora Juliana Aleksandrowicza, do krakowianina dwudziestego wieku, jednego z największych krakowianów, krakowianinów dwudziestego wieku. I teraz odnośnie tej słusznie obranej drogi, potwierdzenia tej słusznie obranej drogi, jak to jest w sztuce, jak to było w sztuce. Cofnijmy się do lat pięćdziesiątych. Przełom pięćdziesiąty, końcówka pięćdziesiąte lata, wchodzi na sześćdziesiąte lata. To znalazłem w tej książce. Większość artystów naszych szukała tam głównie potwierdzenia celowości obranych przez siebie dróg, a nie gotowych recept na nowoczesność. Tak jakby artyści musieli szukać potwierdzenia. Słusznie czy niesłusznie obrali koncept, pomysł, zaangażowanie. Kto im to miał potwierdzić? Tam? Gdzieś? Za granicą? W tych dalekich krajach szukali potwierdzenia, czy słusznie obrali daną drogę artystyczną, formę wyrazu, czy jakieś tam swoje inne, czy nie. Tak jakby nie potrafili sami zadecydować, wybrać i podążyć tą drogą przez siebie obraną, a nie pytać się, czy słusznie, czy niesłusznie, czy, czy tak, a może inaczej. Ta czołobitność, ten kompleks trwa do dnia dzisiejszego. Szukamy inspiracji. Ekscytujemy się wszystkim, co mamy gdzieś daleko, gdzieś tam w zaświatach, a zapominamy, że to nie o to przecież chodzi. Dlaczego nie tak jest? No to posłuchajcie, no może jeszcze tutaj jest jeszcze następny, bo to jest bardzo pięknie z tym połączone. O tutaj. Gdzie oni szukali tego potwierdzenia, tej, czy słusznie obrali tę drogę. Tak. Drogi, drogi, bo to różne są przecież te drogi. Między innymi mamy rok tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty czterdziesty ósmy.
U specjalistów szukali. Między innymi szukali, jedna z dróg była szukanie u specjalistów. Byli tacy, był taki trend artystyczny, nazywał się specjalizm. Od włoskiego spa, spaziale, to się chyba tak, tak czyta, arte spaziale. I pierwszy manifest tych arte spaziale, tych specjalistów od sztuki, hmm, opublikował Lucio Fontana w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku w Buenos Aires. Ale uwaga, następny w czterdziestym ósmym. Poprawił tam sobie troszkę. I w Mediolanie to już zostało opublikowane. A oto niektóre jego założenia programowe. Uwaga. Kształtuje się nowa estetyka świetlistych kształtów w przestrzeni. Ruch, barwa, czas i przestrzeń. Tak jakby to w ogóle nie istniało wcześniej. Nagle się kształtuje. Odkrycie. czterdziesty ósmy rok odkrył. Co dalej? Oto założenia nowej sztuki. Rozumiecie odkrycie? Wiekopomne odkrycie, które jest publikowane na łamach artystycznych periodyków. Wytyczył nowy kierunek, nowy szlak. Nasi musieli szukać, tak tutaj autor opisuje, potwierdzenia w tych nowych sztukach. A zaraz wrócę do tego, bo zobaczycie, jakie to było odkrycie wielkie. Jak uzyskano to odkrycie tej wielkiej przestrzeni, jak uzyskać przestrzeń w malarstwie, jakie nowo odkryte było. I to był wielki zachwyt tego wszystkiego. Kształtuje się nowa estetyka, ruch, barwa, oto założenia nowej sztuki. I dalej. Wieża Babel jest prastarym przykładem pretensji człowieka do panowania nad przestrzenią. Tak sobie napisał. Prawdziwym zwycięstwem jest jednak dopiero oderwanie się od ziemi, od linii horyzontu, która przez tysiąclecia była podstawą estetyki i proporcji. Pamiętacie, mnie fascynuje ta linia horyzontu, ale po co się od niej odrywać? Wszystko, co się, cokolwiek się oderwie, leci w tą linię horyzontu, w ten, w ten wyimaginowany twór, bo to jest imaginacja, to jest wyobraźnia. Ta linia horyzontu, gdziekolwiek się podniesiemy, wzniesiemy, ona wzlatuje razem z nami. To było wielkie odkrycie. I teraz tak, to było to wielkie odkrycie specjalistów, specjalistów od sztuki z lat czterdzieści sześć czterdzieści osiem. To był główny prekursor tego odkrycia. I słuchajcie, co znalazłem tutaj interesującego. Jak do tego uprzestrzenienia tego obrazu doszło. Wyobraźcie sobie, że to jest. Oderwałem się tutaj od linii horyzontu, bo nie ma tu już linii horyzontu. I wędrujemy dalej w nowym kierunku. Spacjalizm.
Movimento spaziale, ruch przestrzenny, od łacińskiego movare, ruszać się. Movere chyba, ruszać się, tak. I dalej. Ruch artystyczny w malarstwie dwudziestego wieku zapoczątkowany przez Lucio Fontane. No to już czytałem wam. Ogłoszeniem manifestu, tak i tak dalej. Ogłoszony w czterdziestym szóstym w Buenos Aires. Kolejny manifest i tutaj jest nie wiadomo, czy błąd jest w Wikipedii, czy błąd jest w tej książce z lat siedemdziesiątych, początku lat siedemdziesiątych. Myślę, że ta książka tutaj lepiej podaje. W każdym razie tutaj jest podany już nie czterdziesty ósmy, ale czterdziesty siódmy rok w Mediolanie. Dobrze. Jednym z głównych założeń kierunku jest dążenie do przełamania dwuwymiarowości dzieła malarskiego, czyli z płaszczyzny wychodzimy w przestrzeń malarskiego. Niektórzy malarze stosowali w tym celu assemblage, czyli wklejenie na, wklejanie na płótna różnych obiektów pozamalarskich, czyli wklejacie na to tutaj w tym momencie obiekt, na przykład wklejamy tutaj na przykład W D czterdzieści wklejam, bo to tak by pasowało i uprzestrzeniam. Mamy tutaj i żółte, i niebieskie i uprzestrzeniam to malarstwo. Ale doszło tutaj do jeszcze ciekawszego odkrycia. I tu Wam zaraz przeczytam, bo to, to nowe odkrycie w tym trądzie, w tym trendzie malarskim zapoczątkował właśnie ów przypadek. To jest to, co chciałem Wam zszyć te wszystkie elementy. Jeszcze z przypadkiem. Co się tutaj akurat stało? Asamblaż, czyli wklejanie na płótna różnych obiektów pozamalarskich, potłuczonych talerzy, a nawet opony samochodowej. No pomysły są różne, no wtedy takie mieli. Teraz to byśmy jeszcze wymyślili dużo ciekawszych rzeczy, które można tutaj uprzestrzenić, nie? Przykleić. Potłuczonych Lucio Fontana natomiast w bardzo prosty sposób włączył w płaską przestrzeń trzeci wymiar. I to jest odkrycie, odkrycie poprzez przerwanie płótna. Wyobraźcie sobie teraz, że Piwowarczyk bierze to, robi ciach i uprzestrzeniam. Otwieram dziurę, otwieram okno na przestrzeń za obrazem. Tam mogę coś zainstalować, można tam oko przyłożyć, zobaczyć. To są, słuchajcie, ja czytam o poważnych rzeczach. Wy sobie nie, teraz ktoś może powiedzieć, Piwowarczyk, jaja sobie robisz. Nie, nie robię sobie jaj. To jest poważna sztuka. To są poważne periodyki, to są poważne wystawy, to są sale wystawowe i to się naprawdę działo i dzieje do dnia dzisiejszego. To nie są żarty. Próbuję to wam tak wesoło może przedstawić. Nawet szklanka pasuje, widzicie? Popatrzcie, jak to pasuje. Przyklejam moją czarną cholerę i ona tu ginie. Jej tu w ogóle nie ma. I uprzestrzeniam jeszcze. A jakbym jeszcze zrobił dziurę na wylot, a tam postawił W D czterdzieści, to zobaczcie, mam z przodu, z tyłu mam pełną przestrzeń. Odlot, nie? Odlatuję od horyzontu.
Dobra, jedziemy z koksem, żebyście wiedzieli, skąd się tak, jak się stało z uprzestrzenieniem przez, przez wynalazcę specjalizmu, nie? Włoskiego. Poprzez przerwanie płótna. Fontana wystawiał więc w europejskich galeriach w latach czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt jeden przecinanie przy pomocy brzytwy lub rozdzierane yy, niezamalowane płótna. Poprzez powstałe szczeliny widać było znajdujące się za obrazem przedmioty w sposób optyczny, włączone w sferę płaskiego dzieła. Jak przyznał sam prekursor specjalizmu, czyli ten pomysłodawca, pomysł ów był dziełem przypadku. Jak on zaistniał? Pomyślcie sobie, już się domyślacie, większość z was się na pewno domyśla. Jakiż to przypadek sprawił? Ano mianowicie, Fontana przypadkowo rozdarł jedno ze swoich płócien podczas przygotowywania wystawy w Paryżu i zastanowiło go to formalnie, formalne, zastanowiło go to formalne znaczenie powstałego w cudzysłów wzięte okna. Rozumiecie? Wykorzystanie przypadku do stworzenia nowego kierunku, uprzestrz- do rozwinięcia kierunku, uprzestrzenienia dzieła. Przypadek tak sprawił. Niejednemu artyście czarna kawa wylała się na obraz i powstało z tego dzieło sztuki. Flamingo powstało, nie? Czyli ciapu, chlapu, chlapu, ciapu, nie? I fajnie. I nowy kierunek. A jak były jeszcze za tym pieniądze pompowane w te wystawy, w te, w te wszystkie periodyki o sztuce, w te wszystkie gazety, no to mieliśmy z tego rewelację. I łykamy to. Potem my tutaj w tym biednym zaścianku w Polsce patrzyliśmy na te wszystkie dzieła sztuki i zastanawialiśmy się. Ja wiem po sobie, bo wiem, jak ja chłonąłem to jako młody student, jak mnie to fascynowało, jakie to były wszystko wymyślenia, jakie to było genialne, jakie to było odkrywcze. Teraz tak wiecie, troszkę się uśmiecham na to wszystko, nie? Ale jak widzę, jak pewne rzeczy powstawały z tego przypadku, nie? To jest, to jest naprawdę fajne, to się czyta z jajem. W Paryżu sam gest był wielokrotnie oceniany przez krytyków jako bezcelowy, a fontanowskie obrazy, tak zwane specjalistyczne spacjale, za nieatrakcyjne. Pomysł wydaje się jednak genialny w swojej prostocie i może być uznany za doskonały sposób przełamania płaskości dzieła malarskiego. Do takiego podejścia nie skłania jednak postawa samego Fontany, który z lubością rozpisywał się o ideologicznych implikacjach swojego gestu.
W wydanym w pięćdziesiątym pierwszym roku manifestie sztuki specjalnej pisał między innymi o erze spacjalnej, specjalnej. Pisał: nie chcę tworzyć obrazu, chcę otworzyć przestrzeń, stworzyć dla sztuki nowy wymiar, związać ją z kosmosem w całej jego rozciągłości, z nieskończonym poza płaską powierzchnią obrazu. I tak dalej, i tak dalej. Możecie sobie rozwinąć tematykę szerzej. Dla mnie już na dziś wystarczy tej sztuki, wystarczy. Już rozwinąłem tutaj skrzydła sztuki specjalnej od specjalistów. I podobnie jest z innymi dziedzinami. Dokładnie ten sam schemat, to samo ludzkie myślenie, ta sama, te, ta sama tempota zaściankowa tępego, ciasnego umysłu. Nie potrafi nic wymyślić, nic sklecić, to robi dziurę w nauce i rozpisuje się o wielkim odkryciu, bo paluchem, szpil, szpilką czy brzytwą przedziurawił, zrobił wielkie odkrycie na nowe perspektywy, na nowe horyzonty nowego świata. To jest to samo. Nic się nie zmieni. Mamy odkrycie przez to, co macie, pokazuję wam. Przez pana doktora, kontynuowane przez pana Tomasza. Tego się nie widzi. To jest nieistotne. To jest coś, co, na czym bazuje nasza ludzkość, nasze być albo nie być, nasze to, jak my nawet postrzegamy tą sztukę. Czy widzimy jej absurdalność, jej chore idee, jej głupotę po prostu, infantylność, czy wchodzimy w zupełnie inny wymiar naszego życia. Czy potrafimy zrozumieć, skąd się wziął ten przypadek? Bo przypadek jest konsekwencją. Konsekwencją różnych działań, których my nie zauważyliśmy, których my nie widzieliśmy. Widzimy tylko ich skutek. Przypadek jest skutkiem. Ja wam czytałem z następnej mądrej książki, ilu wyłapało, że facet bredził tam. Po prostu bredził o tym przypadku. Ja przeczytałem to, bo mnie to ruszyło, że ci ludzie po prostu bredzą. Wszystko, co w naszym życiu się wydarza, jest konsekwencją czyichś gdzieś działań. On sam samoistnie nie występuje. To jest zjawisko fizyczne, socjologiczne, na które nakładają się, które jest wypadkową sumą, jest efektem działań innych zjawisk, które zaistniały, w tym naszej woli, naszej i innych woli, którzy pociągnęli gdzieś jakiś sznurek i potem to wydarzenie niby przypadkowe miało miejsce. Tak samo jak w totolotku, że ta kula wyleciała, nie inna, jest zjawiskiem nałożenia się tych struktur subatomowych, które z sobą się zderzały w taki, a nie inny sposób, obracały z taką prędkością, hamowały, tarły o siebie i tak dalej. Tylko tego jest tak dużo, że nie jesteśmy w stanie przewidzieć tych wszystkich tarć, obrotów, prędkości.
I nie przewidzimy, co wypadnie. Możemy zgadywać, możemy stawiać rachunek prawdopodobieństwa. Podobnie w naszym życiu. Że dane wydarzenie się wydarzy albo się nie wydarzy, będziemy gdybać. Ale gdybyśmy znali wszystko, co się działo wcześniej, mieli ogólne pojęcie, to byśmy potrafili już nie prorokować, nie wyrokować, tylko byśmy wiedzieli, przewidywalibyśmy skutki działania pewnych określonych wydarzeń, które wcześniej spowodowały i spowodują w przyszłości następstwo takie, a nie inne, czy socjologiczne, czy kataklizm, czy cokolwiek innego. Rozumiecie? Mam nadzieję, że chyba staram się jakoś tam w miarę, w miarę rozsądnie i, i normalnie tutaj wam wyrażać. Miałem jeszcze, ile mamy czasu? Dwa, ojej, przesadziłem. Miałem jeszcze cytat z książki pana Tomasza, tutaj zaznaczyłem sobie o cukrach, ale to może kiedyś innym razem, a może jeszcze coś innego. Słuchajcie, nie wyrobiłem się z czasem, bardzo przepraszam, ale chciałem. Chęci były, czasu nie starczyło. Życzę wam miłego, pięknego dnia, miłego przemyślenia, dobrej czarnej Francji. Jeszcze wam na koniec powiem, że udało mi się wczoraj utrzymać mój reżim przy talerzu i to był ogromny sukces, że zajechałem, nie tknąłem się nic, co tam było dla mnie niejadalne. Zakończyłem tak, jak zaplanowałem dzień, tak go zakończyłem. I wam tego samego życzę, żebyście mądrze zaplanowali swój dzień, swój talerz, swoją lekturę codzienną. I do następnego razu. Cześć.